Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie już w piątek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Jana słyszymy o tym, jak Pan Jezus rozmawia ze świętym Piotrem. Wydarzenie podobne z Wielkiego Czwartku, wydarzenie spotkania przy ognisku, tylko z tą różnicą, że tam Piotr zaparł się Jezusa, a tutaj Piotr wyznaje miłość w samego Pana Jezusa. Zobaczcie, że Jezus nie wraca do tego, co było w Wielki Czwartek, ale pyta go trzy razy, czy miłujesz mnie? Po to, aby po pierwsze Piotr przyznał się do tego, że zawinił, że popełnił błąd, że popełnił grzech. Po drugie, aby za ten grzech żałował, aby przyznając się do tego grzechu, wiedział, że go popełni i więcej starał się do niego już nie wracać. I po trzecie, aby właśnie wyznać wiarę w miłość Pana Boga. Miłość, którą Bóg wyznaje do każdego z nas. I zobaczcie, że wrócił Piotr do pierwotnego zadania. Stał się opiekunem całego Kościoła. Stał się, można powiedzieć, głową Kościoła. I tak samo Jezus czyni z nami. Najpierw zachęca nas, abyśmy się przyznali do popełnionego grzechu. Później, abyśmy za niego żałowali i w końcu, abyśmy wyznali miłość Panu Bogu. Bo chce, abyśmy wiedzieli, że dla Boga nie jest ważne to, jak my grzeszymy, ale jak wracamy do miłości po upadku, którym jest grzech. My jesteśmy Kościołem miłości, a nie obwiniania się i potępiania za popełnione grzechy. Tej miłości, która dokonała się na krzyżu i tej miłości, która dokonuje się podczas każdej Eucharystii na ołtarzach całego świata. Dlatego piękne jest to, co dzisiaj widzimy i czego doświadczamy w Ewangelii. Przyznanie się, żałowanie i wybaczenie, przebaczenie, które Bóg każdego dnia, w każdym momencie naszego życia chce nam okazać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego piątku, pozdrawiam.